Żeby rozliczyć wizytę w celu śledzenia dochodów Twojego biznesu i możliwości korzystania z zaawansowanych statystyk, naciśnij na jej kafelek rezerwacyjny w kalendarzu, a następnie przycisk Rozlicz. Zostaniesz przeniesiony do zakładki Sprzedaż. Jeśli rozliczasz rezerwację z kilkoma usługami, np. podwójną czy potrójną rezerwację, wszystkie usługi będą domyślnie przypisane do jednego rozliczenia. Masz teraz możliwość dodania do rozliczenia dodatkowych wykonanych usług czy produktów. Ja dodam sprzedaż produktu. Teraz, naciskając na kwotę usługi czy produktu pod kartą klienta, mam możliwość ustawienia innej ceny. Jeśli chcesz użyć rabatu procentowego na cały rachunek, naciśnij przycisk Rabat. Ze względu na zakup drogiego produktu, dodam klientowi rabat 10%. Wybierz przycisk Dalej na dole strony i przejdź do wyboru płatności. Jeśli wybierzesz płatność gotówką, terminalem płatniczym czy czekiem, naciśnięcie na tę formę płatności i przycisku Rozlicz zakończy proces. Jeśli klient ma na swoim profilu do wykorzystania środki z karty podarunkowej, możesz ją wybrać z tej pozycji. Masz również możliwość skorzystania z opcji szybkiej sprzedaży albo szybkiego rozliczenia. Wybierz ikonę paragonu na panelu funkcyjnym, a następnie wybierz klienta, dla którego chcesz przeprowadzić sprzedaż. Możesz z tego miejsca naturalnie dodać nową kartę klienta zgodnie z instrukcjami z poprzednich materiałów. Ja jednak wybiorę kartę już będącą w systemie. Możesz dodać klientowi środki do zapłaty bez podawania przyczyny, czyli wyboru produktu albo usługi. Na przykład kiedy zostawia napiwek po wizycie, albo kupuje produkt, którego nie masz jeszcze w magazynie Booksy. Wybierając przycisk Dodaj, zobaczysz ostatnie wizyty w Twoim biznesie, które możesz dowolnie rozliczać z tej pozycji. Ja wybiorę jedną z nich, ponieważ pozostałe zakładki już sprawdziliśmy przy pierwszym rozliczeniu. Przechodzę dalej i rozliczam wizytę za pomocą gotówki. Booksy zaproponuje mi teraz możliwość wysłania rachunku niefiskalnego po tej wizycie na adres e-mail klienta. Jeśli masz taką potrzebę, możesz wysłać rozliczenie też na swój adres. Booksy pozwoli na wpisanie dowolnego e-maila. Tak wygląda wiadomość z rachunkiem. Aby poinformować klientów o ważnych informacjach ich dotyczących. Na koniec sprawdź godziny pracy pracowników, gdzie tak samo jak wcześniej odgórnie ustalisz domyślne godziny pracy danego pracownika. Jeśli masz taką potrzebę, możesz wyłączyć całkowicie niektóre dni pracy z tygodnia.